Bo ty powiedziałaś kiedyś, że ja kiedyś zadałem ci takie pytanie prywatnie, dlaczego to jest tak, że w Polsce ciągle pizza i kebab to są najpopularniejsze dania, statystyka podpowiada.
Mhm.
Ty kiedyś powiedziałaś, że ludzie jedząc te dania czują, jakby jeździli, że to są dla nich...
No, ale to jest do dzisiaj i tego nie zmienisz.
Naprawdę?
Tak.
Czyli co, jak ktoś kupuje kebab, to mu się wydaje, że jedzie do Arabii Saudyjskiej?
Nie, ale czuję się, że rozumiem obce smaki, czuję woń, y, y, nie garam masala, a kuminu. Pamiętasz historię z Kingą, że ona powiedziała, że to jest garam masala.
Tak.
Ja mówiłam, że jest kumin. To był kumin, bo oni oszczędzają. Kumin jest tańszy niż garam masala, bo garam masala się składa z bardzo wielu składników.
To teraz już wiemy.
W związku z tym po prostu ten, ta woń cię oddala od y, Lublina.
Czyli jak ja zjem...
No właśnie. Chciałem tylko powiedzieć, że to, co słyszycie, to jest to, co ja słyszałem w kołysance. Nie było bajek, tylko były właśnie takie, wiesz, soczyste teksty o jedzeniu.
Co znaczy? Czyli mama cię tak i mówiła, a kaszankę, drogi synu, to robimy tak, że bierzesz flak i tam kiszka i... Naprawdę?
Nie, to było jeszcze inaczej, że on się był w kołysce, a ja na ognisku, ponieważ mój mąż y, był protestantem, był bardzo oszczędny i bardzo konkretny i należało żyć skromnie w grocie i tam nie było prądu, tylko ciurek zimnej wody, którą musiałam...
Jak było? Hmm. Przepraszam, wy mieszkaliście w grocie?
Tak. To Tadeusz ma tą grotę teraz. Z trzeciego wieku naszej ery.
No hablamos sobre esto, seguro, sí.
Sí, bueno, un poco.
Un poquito, un
Sí, pero un poquito, no?
No, no con este chaval en
poquito, Tadeusz, to un poquito. Yo hablo
No le
negro.
español.
invites.
<laughs> Czyli jesteście jaskiniowcami. Tadeusz, masz, masz, ty mieszkasz,
Tak.
Nie widać? No wiesz, tylko że ogolonymi, wiesz, jaskiniowcami jesteś.
ty mieszkasz w jaskini. Jakimi?
Ogolonymi. W sensie, to wiesz.
Golone.
A, w tym sensie, aha, tak, ja myślałem, że golisz ludzi.
Nie, ale, ale i tam wstawiałam puchero, puchero de lentejas, czyli duży gar z soczewicą i, i chori.
Tam się nauczyliśmy gotować z mamą.
Tak, na, na żywym ogniu, tak.
Naprawdę? Okej.